Halo, halo widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z budowania miasta. Troszeczkę porobiłem między odcinkami. Mianowicie, jak widzicie, tutaj dodałem zbiornik wodny, żebyśmy mieli skąd brać wodę. Stąd ją sobie pobieramy. Dodałem nam taką możliwość, że po prostu nam odżyły te małe źródełka. Ten kanał zrobiłem, żeby właśnie jak najwięcej tej wody było. Będziemy go jeszcze powiększać. On na pewno pójdzie tutaj jeszcze, w ten kwadracik. Jak najwięcej wody, żeby było. Tory wybudowałem. Ciągną się tutaj, tylko nie są jeszcze jakby ładnie ogarnięte. To mogę teraz nawet zrobić. Ustawienia nachylenia. Cacy. No i jeszcze raz tutaj.
Vault-Tec cameras. If you want the best, you've got to go big.
Dobra.
That's why our cameras are the biggest on the market.
No i to jest mniej więcej coś takiego, nie?
Our shutters the widest. Our lenses the longest. Cameras aren't paperweights.
Stąd sobie zabieramy, potem oni jadą.
They're tools. Tools used to create. In fact, the most valuable camera is the one that you're afraid to take outside.
I tak jakoś to się toczy. Wszystko powolutku, ale ważne, że działa.
Only the best.
That's the need part. Co dalej?
Out here, I have a question for you guys.
Ten skrawek chciałbym ruszyć.
Do you ever wonder how the mailman delivers mail to the whole city every day?
Tylko że teraz tak.
And what about when the mail comes from another city and he has to go get it before bringing it here?
Co ja potrzebuję, żeby móc w ogóle kolejne kupić? A, potrzebuję mieszkańców.
I can see why stamps are so expensive.
I to całkiem niewielu, tylko pół tysiąca.
Anyway, if you're listening, mailman, this one's for you.
Więc da się z tym coś zrobić.
The Brontosaurus.
O właśnie, i ogarnąłem, jak korzystać z tego moda.
For millennia, these gentle and graceful giants roamed the earth, grazing off the lush vegetation of the time.
Że teraz te zjazdy wyglądają takie smooth i one nie zatrzymują się te boty jak na takim zwykłym skrzyżowaniu, że zatrzymują się i skręcają.
Their mere existence transformed the landscape and made a lasting impact on our world.
Tylko sobie zjeżdżają, tak fajnie smooth to wygląda. I zrobiłem to na większych rondach, żeby to miało sens.
It's that legacy that Dino Oil is proud to continue by using their eons-old dead bone goop to fuel your five-door wagon, making it the oldest form of recycling there is.
I tak samo tutaj. Więc jest git na ten moment, nie? No i tutaj też zrobiłem taki zjazd, jak widzicie, nie?
Dino Oil.
Żeby od razu jechali sobie to zawracali.
Erase tongue bones.
No, wydawało mi się to najrozsądniejsze.
Warning! Experts predict an earthquake could hit the area soon.
Uuu, trzęsienie ziemi.
Music in the universe.
Na to nawet nie jestem przygotowany. No, zapomniałem o wszelakich tych zjawiskach pogodowych. No, weird.
No, czujniki sejsmiczne to w sumie MVP. Mogę teraz wiedzieć, gdzie dupnie? A tutaj.
An earthquake is occurring.
Nawet nie boli, że tak to ujmę.
Don't panic and wait for help if you are in the affected area.
Ale zabolało moje rury. Dobra, ale naprawione od razu. Także bezproblemowo. Dobra, gdzie ja mogę 500 mieszkańców cisnąć, widzowie? Tak średnio to widzę, żeby gdziekolwiek kogoś osiedlić. Za blisko drogi. A, na razie nikt nie chce u nas mieszkać. To też w sumie warto o tym wspomnieć. Dobra, to na razie się na tym nie skupiamy, tylko kontynuujemy budowę tej autostrady. Bo musimy się tam dostać. Będę budował ją ręcznie. Dobra, na 30 będzie skręcać do 50. No nie wjadę pod tą górę, przecież nie ma opcji. Musiałbym jako... Zbyt strome zbocze. Może też do tego źle podchodzę. Mianowicie tu. Jestem ciekaw, jak głęboko musiałoby być, żebym to dobrze zbudował. A zacząłem budować pod ziemią. Proszę mi wrócić na powierzchnię.
Dobra, może jednak się to uda. Zejdźmy tak. No niech będzie te 15 jednostek pod ziemię. Dobra, ain't bad w sumie. Dobra. W sumie wyszło to łatwiej niż się spodziewałem. To teraz sobie mógłbym sobie wykorzystać multitoola, tryb tworzenia połączeń. No i git. Tutaj się korki robią. Tak sobie patrzę, czy wszystko mi się zgadza? Wszystko mi się zgadza na ten moment. Dobra, i teraz tak. Tutaj fajnie było mieć wioskę jakąś, nie? Wbudowaną. Nie będę ukrywał. Tylko że wioska byłaby spoko z tej drugiej strony, na przykład. Takie mam odczucie. A tutaj na przykład bym postawił jakieś te... No, rybackie miejscówy. Wydaje mi się git.
Bo jeżeli chodzi o surowce, to nic nie ma z surowców. Nie no, jest, dobra, jest ropa. Jeszcze co, że nigdzie nie ma tak w 100% dużo tych rzeczy, nie? Ewentualnie, no, nie wiem. I'm kinda confused teraz, bo to nie jest tego tak dużo, nie? Jakbym chciał ropę, to musiał wykupić tutaj kratkę w górę. I tam się do ropy dostać, albo tam do rudy. Ale tutaj? Tak za mało tego jest imo. Może po prostu zamiast tego to hodowlę ryb. Będzie tak jakby bardziej smooth. Tylko i tak teraz to trzeba zrobić jakieś połączenie, jakieś, nie wiem, na przykład rondo dupnąć. Żeby to tak w ogóle miało sens. Jakikolwiek. Wiecie, czy pasmówka nie byłaby lepsza już. Coś takiego. No i żeby nie stawiać jakichś durnych mostów. Nie no. Nie, most musiałby być, no. Ale na szczęście mam modyfikację, która nam pozwoli ładnie to zrobić. No i most na drugą stronę. Kurde, tylko też fajna miejscówka, żeby wykorzystać pod las na przykład, nie? Ale możliwość posiadania w takim miejscu miasteczka też brzmi całkiem zacnie. No najpierw sobie hodowlę postawmy, potem będziemy też sobie myśleć lepiej jakoś. O, hodowla ryb, hodowla ryb. Numer uno. Wiadomo, to się zmieni. Wolałbym mieć na razie po prostu jakiekolwiek tej rybki. No to jest coś nowego dla mojego miasta. Myślę też nad wybudowaniem tej drogi tam.
To dwu-, czteropasmową. Coś takiego po prostu. I pokażę wam, jak to było teraz. Ctrl N. O właśnie. Ja sobie teraz tak robię tak z 20 jednostek. Tutaj z 20, żeby fajnie było, lub 19 nawet. O, gdzie jest tak smooth już? Tak fajnie to wygląda, elegancko. No i tutaj będziemy coś kombinować dalej w tą mańkę i w tą tutaj jeszcze. Nie chcę za blisko tych zjazdów siebie robić. Jestem ciekaw, czy teraz to mi jakoś pomoże sensownie. Tylko to musiałem zabrać wtedy więcej stopni. O, 30 na przykład. Bo tutaj to już smooth ładnie wygląda, nie? Tylko dalej to jest sharp turn, nie? Chociaż czy aż taki sharp. Dałoby się chyba go wykonać bezproblemowo. No, ain't bad. Dam radę. Dobra. Nie ma tu żadnych świateł, mam nadzieję. Nie. Czyli już mamy jakby jeden z pierwszych checkpointów. Mam nadzieję, że tylko te ryby nie będą jechały tutaj. No właśnie. Jakby jestem ciekaw, ile tych ciężarówek jeździ i skąd, nie? Nie, bo myślałem, że importują coś, nie? W ogóle tak sobie pozwolę, widzę, sprawdzę sobie, jak to wygląda na takie zwykłe skrzyżowanie. Takie modyfikowanie tego. Aha, coś takiego. Ciekawe w sumie. No. Gituwa. Teraz tak. Tutaj będziemy chcieli dzielnicę już sobie zaznaczyć. I potrzebujemy, mam duże bezrobocie. Ale wydaje mi się, że to już biurówki chyba moglibyśmy stawiać. Mam takie wrażenie.
Że biurowce już by nam starczyły. Jak u nas wygląda z edukacją sprawa?
Pernod Apparel. Italian leather.
Edukacja, uniwersytety, 42% wykształconych mieszkańców.
Italian credit. Pernod is Italian for jean jacket.
Tak, to już uniwerki powinniśmy stawiać.
We take the second best of Milan and with an appropriate markup, bring it to you.
Tylko teraz tak. Gdzie ja chcę te uniwerki postawić?
Just because you don't have taste doesn't mean you shouldn't have pants.
Stąd jedyne co chcę zrobić, to naprawić to.
Pernod Apparel. Clothes, but not quite.
Mianowicie traffic flow. Nie podoba mi się, jak tutaj wygląda.
Haven't you been hearing more about disasters lately? I'm not sure if it's just me, but I feel like meteors and sinkholes just didn't happen as much when I was younger. Maybe I just wasn't paying attention. One time, the street behind my house just disappeared. It was there one day, then gone the next.
Zastanawiam się, czy ja bardziej nie przeszkodziłem tym.
The weird thing was, nobody seemed to want to talk about it. Maybe it was too scary.
Zmuszę wszystkich do wyjazdu, tak jak przyjechali.
Actually, if things can just disappear randomly, maybe I can disappear. That is scary. I need to play another song. Can you hear it? Listen closely. It's the sound of refreshment.
To jest największy problem na razie.
Pop Soda Refreshment.
Środkowy wyjazd.
Pop Soda. Belch the best.
I tutaj jest... Ojojojoj. Traffic flow jest cholernie duży.
It's Super Salmon Days down at Fish Brothers. For a limited time, bring in any fish and get a child salmon entree free.
No i bym ulicę na autostradę zamienił.
You heard right. Bring in any fish and get a free child salmon entree.
Autostrada dwukierunkowa.
And I mean any fish. Got a swordfish lying around? Bring it in. Got a goldfish you're sick of feeding? Bring it in. Got a fish that's been sitting in the sun for a few days? Bring it in. We'll throw it in with the rest of them. What we do with the fish is nobody's business but ours. Just enjoy your salmon, $8.99 with our famous stew. So, welcome on into Fish Brothers Seafood Themed Restaurant, where everything's a great catch.
Nie, hałas mnie nie interesuje.
This is Cities Radio, home of music.
Traffic flow. Dobra, stąd się pozbyłem, ale tutaj go stworzyłem. Obowiązkowo dodam tutaj drugi wyjazd. No ale teraz tak. Zastanawiam się, czy rondo w środku nie miałoby większego sensu teraz. Rondo tutaj, wyjazd, rondo tutaj, podłączenie pod drogę. No. To poza odcinkiem machnę, żeby po prostu testować sobie. A teraz tak, ten kanał chciałem na wodę, ale czy będzie miało ręce i nogi? To mi może przeszkodzić. Ale tutaj też mógłbym biurowca machnąć, załóżmy. Choć ten kawałeczek pasował idealnie, no. Dobra, ten kanał powiększę. Najwyżej, no.
Dobra, buduję. Teraz tak tylko skąd, nie? Chyba stąd jakoś włączyć ten kwadrat do tego wszystkiego. No to po prostu miejsce pracy.
Warning! Experts predict an earthquake could hit the area soon.
Tam, gdzie boli, uderzy. No. Tam, gdzie bardzo zaboli. Dobra. Wracamy do tego. No jak trzaśnie, to trzaśnie, nie? Nie ma co drążyć tematu. Teraz tak. Stąd zabierzemy to, stąd też. Stąd też. I mam coś takiego, tylko czy im chaos będzie przeszkadzał? Nie chyba. Nie powinien. Postawimy jeszcze jakiś park dla takiej rozrywki. Coś takiego byłoby fine. I guess. Mamy trzęsienie. Ile szkód? Wiecie co, ja bym sobie jeszcze może to postawił już w końcu. Tylko że nie ma gdzie. No, teoretycznie jest, no. No i tutaj.
An earthquake is occurring. Don't panic and wait for help if you are in the affected area.
Najgorsze jest to, że trochę się wody wyleje. No chyba nie jest to problem. No. Mogło być gorzej. Jak no się kanał zrobił lekki. Postawimy tutaj na nowo.
No, chciałem naprawić. Trollu. Dawaj autostradę. No. Któraś linia autobusowa teraz mi się skupściła kompletnie. Nie wiem, która. Choć tak... Nie wiem, nie widzę tych autobusów tak szczerze. Jak dla mnie one w budowaniu miasta nie mają sensu. Ja wyrzucę po prostu. Nie, to jest nieefektywne, widzowie. Ja wam powiem, że zrobimy tak, że po prostu będziemy metro mieli. O, z tych autobusów nikt nie chce korzystać nawet, więc nie wiem, po co one są. Może w następnych Citiesach będą jakoś bardziej chętne do użytku. Teraz tak. Dróżki były tutaj. Dużych szkód nie było. A, ty, wody nie podłączyłem. Też ciekawe. Dobra, git, git. No i spadło nam zapotrzebowanie na robotę, więc taki był plan, jakby nie patrzeć. Zastanawiam się teraz, patrzę na ten trafik, ile osób mi jedzie prosto po prostu. Na ile mi skręca. Oj, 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 bardzo dużo osób mi tutaj zjeżdża na to rondo tutaj. No, i trzeba pracować nad tym miejscowym trafikiem. Żeby ich jakoś zachęcić do jazdy tutaj.
No. No w następnym odcineczku, no następny odcinek, znaczy sobie to skasuję już, ten kawałek ziemi. No, tak kurde widzę, tak patrzę na to i się zastanawiam, co mogę tutaj naprawić, żeby to zmniejszyć. I myślałem nad tym teraz, żeby... No tylko, że to jest już most, nie? Musimy trochę ziemi chyba postawić. Zrobić drogę pod. No nie, też bez sensu. Bo wtedy musiałem tu podłączyć, tu podłączyć, żeby ci, co chcą jechać prosto, żeby jechali prosto, a to tak mija się z celem trochę, więc nach. No, największy trafik robią mi osoby, co tutaj jadą po prostu, nie? Na ten moment. Więc imo tak, tu rondo, tu rondo i powinno być git. No. Ale na ten moment, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Wiemy, jakie są plany. Trochę zrobiliśmy na ten odcinek. Wiemy, na czym stoimy już. Udało nam się zrobić tą przebudowę. Sam nie wiem jak, ale działa. Także dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.